Sobota, 26 października. W teledzienniku wita Państwa Rafał Dziewięcki. Rozpoczynamy od skrótu najważniejszych informacji. W niespełna 2 miesiące po uroczystości odsłonięcia nieznani wandale zdewastowali pomnik żołnierzy górników w pobliżu kościoła garnizonowego. Po zamknięciu w nocy z 3 na 4 listopada wiaduktu na ulicy Słowackiego zmieniona zostanie organizacja ruchu kołowego w centrum miasta. Nieznani sprawcy zdewastowali pomnik żołnierzy górników znajdujący się w pobliżu kościoła garnizonowego. Od uroczystości odsłonięcia i poświęcenia pomnika upłynęło 1,5 miesiąca. Pomnik poświęcony żołnierzom górnikom, którzy zmarli podczas lub w wyniku przymusowej pracy m.in. w kopalniach rud uranu, odsłonięto w Radomiu 8 września. Po miesiącu nieznani dotychczas złodzieje wykopali 11 z 12 posadzonych w pobliżu pomnika krzewów tui. W minioną niedzielę przed godziną 12 kilku młodych ludzi utrąciło jedno ze skrzydeł orła umieszczonego nad pamiątkową tablicą.
Jest to dla nas bardzo przykre i godne ubolewania, dlatego że to pochodzi od ludzi biednych, z ich składek, z rent i emerytur ludzi, którzy w tej chwili, którym się nie za bardzo dobrze powodzi niejednokrotnie. I nas to kosztowało ponad 50 milionów złotych. Już nie chodzi o pieniądze, ale chodzi o samo sumienie tych ludzi, którzy tego dokonali. No jest mi bardzo przykro i ubolewam nad tym razem z całym naszym związkiem.
Przed 1 listopada pomnik zostanie zrekonstruowany przez jego wykonawcę, firmę Kamar. Na szczęście utrącone skrzydło zostało odnalezione i jest przechowywane w zachrystii kościoła. W czasie święta zmarłych oraz Barbórki członkowie związku będą pełnić przy pomniku dyżury. Decyzja o powrocie Anioła Ciszy na grobowiec Konstantego Mireckiego była zbieżna w dacie z korespondencją, którą otrzymaliśmy od autora rzeźby Szczepana Kowalskiego. Właściciel pracowni rzeźby i konserwacji zabytków pisze m.in.: Długotrwałe starania zostały wreszcie zakończone odsłonięciem rzeźby. Wokół Anioła Ciszy wypowiedziano wiele gorzkich i cierpkich słów. Narosło wiele półprawd i kłamstw. Konflikt, jaki podzielił niektóre środowiska, powinien zostać zażegnany. Pierwszy zrozumiał to pan Marek Szczepanik, artysta rzeźbiarz, twórca konkurencyjnej rzeźby. Jako dowód Szczepan Kowalski załączył pismo od Marka Szczepanika, który przeprasza publicznie Szczepana Kowalskiego, właściciela firmy Kamar, za, cytujemy, wszystkie nieprawdziwe informacje i opinie, jakie wyraził wobec osób trzecich o właścicielu firmy i wykonanej przez niego rzeźby Anioła Ciszy. Koniec cytatu.
W nocy z 3 na 4 listopada zamknięty zostanie dla ruchu kołowego wiadukt na ulicy Słowackiego. Następstwem wyłączenia wiaduktu z eksploatacji będzie zmiana organizacji ruchu kołowego w centrum miasta.
Kierowcy wjeżdżający do centrum od strony Iłży będą pokonywać trasę od ronda na ulicy Słowackiego przez ulicę Grzecznarowskiego do Dowkonta. Z okolic wiaduktu będzie można dotrzeć do centrum ulicami Giserską, Metalową i Żeromskiego, natomiast wyjechać ze Śródmieścia ulicami 25 czerwca, Żeromskiego i Średnią. Zmiany organizacji ruchu dotyczą również ulicy Żeromskiego na odcinku od Słowackiego do 25 czerwca i ulicy Słowackiego między Żeromskiego a 25 czerwca. Na obydwu tych odcinkach będzie obowiązywał odwrotny do obecnego kierunek jazdy.
Krajowy Urząd Pracy zgodził się na współfinansowanie zakupu biurowca z Rębu na potrzeby Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Koszt inwestycji szacuje się na 900 tysięcy złotych.
O zakupie nowego budynku, do którego przeniósłby się Wojewódzki Urząd Pracy, mówi się od ponad roku. Najpierw oczekiwano, że inwestycję tę sfinansuje Krajowy Urząd Pracy. Dopiero po rozmowach podjęto decyzję, że za nowy obiekt zapłacą po połowie Urząd Miejski w Radomiu i Krajowy Urząd Pracy. Koszty zakupu szacuje się na około 900 tysięcy złotych.
Otrzymałem zapewnienie ze strony pana prezesa Piłata, że pieniądze na ten cel będą jeszcze w tegorocznym budżecie w połowie, a druga część na początku nowego roku kalendarzowego.
Do biurowca z Rębu ma przenieść się Wojewódzki Urząd Pracy, natomiast dotychczasowe pomieszczenia przy ulicy Księdza Łukasika zajmie Rejonowy Urząd Pracy. Zdaniem wicewojewody Zbigniewa Gołąbka powinno to wreszcie poprawić warunki obsługi klientów.
Dwudziestolecie działalności będzie wkrótce obchodził Radomski Okręg Polskiego Związku Niewidomych. W ramach obchodów zorganizowana zostanie pokonkursowa wystawa dzieł twórców niewidomych oraz koncert laureatów ogólnopolskich spotkań muzycznych niewidomych Widzieć muzyką.
W województwie radomskim jest ponad 1600 osób niewidomych i niedowidzących, zrzeszonych w 10 kołach Polskiego Związku Niewidomych. Związek w ciągu 20 lat działalności na terenie naszego województwa zrzeszał ponad 2000 ludzi. Utworzono szkołę dla niewidomych dzieci z upośledzeniem oraz warsztaty terapii zajęciowej. Z okazji jubileuszu Radomskiego Okręgu PZN zorganizowana zostanie pokonkursowa wystawa dzieł twórców niewidomych pod nazwą Barwa i kształt dotyku.
To da możliwość poznania człowieka, poznania ludzi niewidomych. Może stworzy jakby obraz niewidomego i ułatwi te kontakty, przełamie tą barierę psychologiczną, która czasem tkwi u ludzi, bo ludzie nie wiedzą, w jaki sposób pomóc niewidomemu, jak do niego dotrzeć, jak go zrozumieć.
Na wystawie będzie można zobaczyć 250 prac artystów z całej Polski, m.in. rzeźby, obrazy, gobeliny i makramy, które później wystawione będą na aukcji. 9 listopada natomiast w Wojewódzkim Ośrodku Kultury i Sztuki Resursa odbędzie się koncert laureatów ogólnopolskich spotkań muzycznych niewidomych Widzieć muzyką.
Uroczystość ślubowania pierwszoklasistów odbyła się w publicznej szkole podstawowej imienia Mikołaja Reja w Radomiu. 120 dzieci pasowano na uczniów.
Rozpoczęcie nauki w szkole było dla dzieci ogromnym przeżyciem. Samą uroczystość ślubowania pierwszoklasiści przygotowywali wraz z rodzicami i nauczycielami kilka tygodni. Rodzice szykowali stroje dla swoich pociech, które miały zaprezentować się w części artystycznej, natomiast dzieci wytrwale ćwiczyły tańce i powtarzały wiersze. Wczoraj 120 uczniów pierwszych klas ślubowało uczyć się pilnie i godnie reprezentować swoją szkołę. Następnie odbyła się ceremonia pasowania na ucznia, sięgająca, jak powiedziała dyrektorka szkoły, swoją tradycją czasów rycerskich. Pierwszoklasiści otrzymali tarczę szkoły i legitymację. W części artystycznej dzieci wykonały krakowiaka, recytowały wiersze i śpiewały piosenki o szkole. Jednak tym, co podbiło serca widowni, było wykonanie znanego przeboju minionego lata Makareny przez dziewczynki, oczywiście z pierwszej klasy.
Głównym ośrodkiem Europejskiej Fundacji Mozartowskiej w Europie Wschodniej będzie przez najbliższe pół roku ośrodek Urzędu Rady Ministrów w Małej Wsi.
Ośrodek Urzędu Rady Ministrów znajdujący się w Małej Wsi został wydzierżawiony Europejskiej Fundacji Mozartowskiej, poinformował na konferencji prasowej wojewoda radomski. Po zakończeniu remontu ośrodka już w grudniu Mała Wieś stanie się centralną bazą fundacji w Europie Wschodniej. Do lipca przyszłego roku będą się tam odbywać koncerty, szkolenia, seminaria i konferencje o tematyce mozartowskiej. Przyjazd ludzi z całej Europy, Stanów Zjednoczonych, Izraela, Kanady daje szansę na aktywizację turystyczną i kulturalną regionu, powiedział wojewoda.
W nocy ze środy na czwartek zmarła Marianna Wiśnios, wybitna malarka ludowa. W tym miesiącu ukończyła 87 lat.
Marianna Wiśnios żyła i tworzyła w Ratajach koło Wąchocka w chacie na skraju Puszczy Świętokrzyskiej. Pierwsze prezentacje jej obrazów odbyły się na początku lat 70. Marianna Wiśnios zdobyła wiele nagród. Jej obrazy trafiły do muzeów i galerii w Polsce i za granicą. Koneser i kolekcjoner sztuki prymitywistów Bolesław Nawrocki porównywał jej malarstwo do twórczości Giotta, podkreślając jej niezwykłe wyczucie koloru i kompozycji. Z największą pasją tworzyła obrazy o tematyce religijnej. Marianna Wiśnios odeszła w wieku lat 87.
W Wojewódzkim Ośrodku Kultury i Sztuki Resursa zakończył się dzisiaj drugi wojewódzki przegląd młodzieżowej twórczości pozaszkolnej.
W przeglądzie udział wzięło 19 zespołów rockowych, 5 grup teatralnych, 3 zespoły taneczne oraz wykonawcy poezji śpiewanej. Jury nagrodę w kategorii teatr przyznało Monice Krawczyk z Radomia za wykonanie monodramu według Lagerquista pod tytułem Sybilla. Wyróżnienia otrzymał Teatr Spionek za lekcję i radomska grupa RAFO 1 za przedstawienie pod tytułem Walizka grozy, rymu i prozy według tekstów Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. W kategorii taniec jury nagrodziło zespół artystyczny z Białobrzegów, natomiast wyróżnienia przyznało zespołowi Artis z Warki. Za poezję śpiewaną nagrodę otrzymał Marcin Korbas z Pionek, wyróżnienie Agnieszka Kędzierska z Przysuchy i Danuta Korsak ze Zwolenia. Nagroda główna w kategorii zespołów rockowych przypadła zespołowi Wahamet z Radomia, który pojedzie na międzywojewódzki przegląd zespołów rockowych Rawa 96.
W Miejskim Ośrodku Kultury Amfiteatr odbywają się cykliczne imprezy Trojan 96, prezentujące działalność artystów nieprofesjonalnych. Ostatnio koncertował tam zespół z muzycznej szkoły Yamaha.
Muzykę klasyczną i przeboje rockowe zaprezentował w amfiteatrze zespół z muzycznej szkoły Yamaha podczas kolejnej imprezy z cyklu Trojan 96. Szkoła istnieje od 2 lat, uczy się w niej 80 dziewcząt i chłopców w wieku od 6 do 16 lat. Grają wyłącznie na keyboardach.
Brakowało w Radomiu szkoły, która bawiąc uczyła i odwrotnie.
Pomysł zespołowego grania na keyboardach przywędrował do Polski z Japonii.
Z powodu remontu hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Radomiu 13. Mistrzostwa Polski Formacji Tanecznych odbędą się jutro w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Spale w godzinach od 15 do 23. W mistrzostwach bierze udział 20 formacji, a obrońcą tytułu jest formacja CMG Lider z Radomia. A obecnie zapraszam Państwa na krótką wizytę na kartodromie radomskim, oczywiście giełda samochodowa.
Zbliżający się okres świąteczny sprawił, że na radomskiej giełdzie samochodowej było dużo kupujących, jak i sprzedających swoje auta. Jak zwykle największym zainteresowaniem cieszyły się popularne maluchy. Za Fiata 126P z 95 roku żądano 10 200 zł, z 93 roku 8,5 tysiąca, z 90 4800 zł i z 87 roku 3700 zł.
Fiata FSO 1500 z 89 roku można było kupić za 4300 zł, z 88 i 87 roku za 4,5 tysiąca, z 85 roku za 3200 zł. Cinquecento 700 z 94 roku kosztowało 14 500 zł, a z 90 roku 7500 zł. Za Poloneza Caro z 92 roku żądano 15,5 tysiąca złotych, z 89 roku 6700 zł. Łada Samara z 92 roku kosztowała 13,5 tysiąca, z 89 9 tysięcy, podobnie jak Łada 2107 z tego samego roku. Skodę Favorit z 91 roku można było kupić za 12 400 zł. Ceny samochodów zachodnich kształtowały się następująco. Ford Fiesta z 91 roku kosztował 18 600 zł, Escort z 90 roku 17 200 zł, Sierra z 85 roku 9800 zł. Za Opla Astrę z 94 roku żądano 31 tysięcy, za Vectrę z 92 roku 28 tysięcy złotych. Volkswagena Passata z 91 roku można było kupić za 26 tysięcy, Audi 80 z 90 roku za 23 tysiące złotych, Toyotę Corollę z 92 roku za 22 800 złotych.
Widząc przestępstwo, boimy się zareagować, bo sami możemy oberwać. Czując strach ludzi, bandyci są coraz bardziej bezczelni i bezwzględni. Policja skarży się, że nie ma wsparcia społeczeństwa, lecz jak pomagać policji, która wmawia nam, że nie jest w stanie powstrzymać fali zła i uchronić nas od zemsty przestępców? Czy po tym, jak policjanci w centrum Radomia odmówili przyjścia z pomocą napadniętemu chłopakowi, ktoś będzie chciał reagować w takich przypadkach? Widząc przestępstwo, odwracamy głowę i czym prędzej idziemy dalej. Pisze Ireneusz Domański w artykule Przywykliśmy do zła, zamieszczonego w sobotniej gazecie w Radomiu. Być może już niedługo z radomskich ulic znikną szyldy z różnymi szopami, pubami i landami. Jest nadzieja, że na wszystkich reklamach królować będzie nienaganna polszczyzna, czytamy w sobotnim Życiu Radomskim. Rada Ministrów rozpatruje projekt ustawy o języku polskim, przewidujący kary pieniężne m.in. za umieszczanie wyłącznie obcojęzycznych wyrazów na szyldach. Renata Ziętek poprosiła o opinię w tej sprawie językoznawców, profesora Jana Mazura oraz doktora Adama Siwca. Znajdą je Państwo w tekście Zmierzch ery pubów, szopów i landów. Jeszcze kilkanaście lat temu czarnoskóry student na ulicach Radomia budził sensację. Dziś widać w Radomiu Afrykanów, Azjatów, Indian. Złoty Smok. Reportaż Krzysztofa Żmudzina poświęcony jest obcokrajowcom, którzy w Polsce znaleźli dom, pracę i wreszcie drugą ojczyznę.
O swoich losach opowiadają m.in. Konstantin Iwlew, kierownik muzyczny Teatru im. Jana Kochanowskiego w Radomiu oraz laotańscy kucharze z restauracji Milion Słoni. Reportaż znajdą Państwo w magazynie Słowa Ludu. Kto powinien decydować o możliwości usuwania ciąży? Politycy, księża, a może społeczeństwo w powszechnym referendum? W weekendowym wydaniu Echa Dnia dyskutują na ten temat studenci drugiego roku Wydziału Administracji i Zarządzania Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Kielcach. Na zakończenie tekst, który zainteresuje zapewne każdego. Jak żyć długo i mądrze. Recepty i rady wiecznie młodych, długowiecznych zamieszcza piątkowy Dziennik Radomski. Zarząd Transportu Miejskiego informuje, że od dzisiaj trasa autobusów linii nr 1, 7, 12, 25 i 101 zostały przedłużone na osiedlu Południe do nowo wybudowanej pętli przy ulicy Sycyńskiej. Zaktualizowane rozkłady jazdy zostały wywieszone na przystankach. Wojewódzki Ośrodek Kultury i Sztuki Resursa zaprasza od 28 do 31 października na imprezę pod nazwą W cieniu AIDS. W trakcie imprezy odbędzie się spotkanie z Markiem Kotańskim i seksuologiem dr Alicją Oleszczuk-Milczek, a także projekcje filmów dotyczących AIDS. Telewizja kablowa Dami informuje, że w dniach od 24 do 27 października w naszej sieci przeprowadzony będzie antypiracki test techniczny programu HBO na kanale K12. W tym czasie obraz programu HBO zostanie okresowo odkodowany. I w dzisiejszym wydaniu Teledziennika to już wszystko. Żegnam się z Państwem, zapraszam do oglądania jutro przeglądu najważniejszych wydarzeń tygodnia. Do zobaczenia.